Dzień dobry, jesteśmy inwestorami domu między drzewami.
Dzień dobry.
Udało nam się postawić i zrealizować cały projekt w miarę szybko przy udziale tak wspaniałej firmy jak Ciechanowski. Wybraliśmy te przeszklenia i cały system y, okien według innowacji, którą ta firma dla nas przygotowała. Udało się y, połączyć naturę z przejściem do domu przez tak piękne okna i możliwość tego, co tutaj widzimy.
Bardzo duże przeszklenia, daje możliwość światła dziennego. Zresztą no, o każdej porze jest przyjemnie, jak ten las wchodzi do domu. Praktycznie mieszkamy tak.
Takie ciepło, nie? Że od razu ta natura, że to widzimy to, że to jest i pojawiło się w naszym życiu teraz. A co powiesz o screenach, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie?
Na mnie też. Bardzo ład-, bardzo fajne, bardzo nowoczesna sprawa. Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
I daje taką intymność, że nie mamy możliwości, żeby ktoś nas podglądał i, i jest to taka...
Tak. W łazienkach zwłaszcza, jak one są zamontowane.
To jest cudowne. No a y, apogeum całej sprawy zrobiły, według mnie bynajmniej, drzwi, które są pivotowe i takiego rozwiązania w życiu nie widziałem wcześniej. W ogóle nie wiedziałem, że to istnieje. Byłem zaskoczony, a jeszcze możliwość popatrzenia na to, jak to jest montowane i, i że mamy ciepłe montaże we wszystkich oknach. Tak dokładnego wykonania nie widziałem nigdzie, to naprawdę mnie urzekło bardzo. Mamy wejście do domu od razu z widokiem na las. To jest coś cudownego, my żeśmy zupełnie innego projektu szukali, a cała y, firma profesjonalnie podeszła do tego i sama nam doradziła, jak to widzi w ogóle od samego początku. Y, zrobili kawał dobrej roboty.